Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do ich należy Królestwo Niebieskie.
Alleluja, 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 Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu powiedział do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił sędzią albo rozjemcą nad wami? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś opływa we wszystko, życie jego nie jest zależne od jego mienia. I powiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał sobie sam w sobie: co tu pocznę? Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze i pobuduję większe i tam zgromadzę wszystkie zbiory i moje dobra. I powiem sobie: masz wielkie zasoby dóbr, na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, coś przygotował? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem. Oto Słowo Boże. Chwała Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę być z wami przez następne cztery niedziele. Dzisiejsza już nie liczę, tylko następne cztery. Dzięki tylko waszej organistce, pani Joli, która ma jakieś swoje sposoby, że mogła mnie znaleźć, że mógł was odprawiać mszę świętą, bo okazało się, że ksiądz, który tutaj jest, wyjechał na wakacje do Polski i nie było, ciężko było znaleźć polskiego księdza. A ja wam teraz mówię tak szczerze, że nie za często odprawiam polskie msze, bo na parafii, której byłem przez dwadzieścia lat w diecezji Joliet, nie było polskiej mszy, a teraz po dwudziestu latach już nie jestem w Stanach, tylko wyjechałem na misję do Kenii. Także jestem przez ostatnie dwa lata w Kenii, teraz przyjechałem tylko na dwa miesiące do, do, do Stanów i w wrześniu już wyjeżdżam z powrotem do Afryki. Dlatego cieszę się, że, że jestem z wami. Niektórzy się pytają, skąd pochodzę z Polski. No to jestem z małej miejscowości koło Tarnowa, Żabno. Ale na narty jeździłem zawsze do Zakopanego. Bo na, lubię bardzo na narty jeździć, także nie tylko do Zakopanego, ale do, do Aspen, Colorado często też jeździłem. Teraz już w Colorado tego nie ma, już za, za ciepło troszkę. Znaczy nie ma w Kenii, jest już, nie widziałem już śniegu przez ostatnie dwa lata, także nie narzekam w każdym razie na, na, brak, na brak śniegu. Dlatego przez ostatnie, przez następne pięć niedziel będę z wami tutaj. Cieszę się, że, że mogę sprawować tę Najświętszą Eucharystię i modlić się. Tak przyszło mi właśnie na myśl, kiedy dowiedziałem się, jak, często, jak ciężko było znaleźć polskiego księdza, żeby odprawiał mszę świętą. Wiecie, że są miejsca w Kenii, w Afryce, gdzie czasami jeżdżę do takiej dżungli i poznałem właśnie polskiego księdza tam z Tarnowa, kombonianin, który był tam przez siedem lat. Naprawdę, jak bardzo mało, mało potrzeba nam w życiu, żeby przeżyć i być szczęśliwym. Naprawdę bardzo mało potrzeba, żeby, żeby przeżyć i być szczęśliwym. Ale jak pragnienie tych ludzi, żeby mieć Eucharystię, jest tak wielkie, no ale nie ma takiej możliwości. Czasami oni widzą tego księdza raz na dwa miesiące. Jest jedna parafia I jest sześćdziesiąt różnych miejsc, żeby dojechać do tych miejsc. Także jest to niemożliwe, żeby ludzie mogli dotrzeć w każdą niedzielę na mszę świętą. Oczywiście nie dlatego, że nie mają pojazdów, bo wszystko przede wszystkim chodzą na nogach, ale też nie ma dróg, trzeba przekraczać czasami rzeki, jak idziemy samochodem czy coś. Dlatego nie jest to takie proste. Dlatego czasami jak jest taka sytuacja, jak, jak tutaj u was, że nie było księdza, trzeba dziękować Panu Bogu za to, co się ma. Bo czasami my, jak to się mówi po angielsku, we taking for granted, że to wszystko się nam może czasami należy, nie? A to później przychodzi taki moment, że brakuje czegoś, człowiek wtedy doświadcza, że jednak to jest taki honor, że możemy, że możemy mieć, mieć mszę świętą po polsku tutaj właśnie w tym kościele. Ale słuchając dzisiejszej Ewangelii, zwłaszcza tych słów, kiedy Pan Jezus mówi: uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś opływa we wszystko, życie jego nie jest zależne od jego mienia. Ja tu nie jestem po to, żeby wam mówił, żebyście wszystko oddali i, i szli za Chrystusem, bo to nie jest takie proste, nie? Ale jak słyszycie takie pierwsze słowa o chciwości i strzeżcie się wszelkiej tego, tego mienia, które macie. Jak Chrystus, co miał Chrystus na myśli? Co wam przychodzi do głowy na pierwszy rzut oka takie, co, o czym myślicie, kiedy wstajecie rano? Jak zbliżyć się do Chrystusa? Czy co dzisiaj, ile dzisiaj, jak ktoś jest kontraktorem, ile dzisiaj zarobię pieniędzy? Co jest w tym wszystkim najważniejsze? Po co żyjemy na tym świecie? Pan Jezus wyraźnie mówi, że, że taki człowiek, który myśli tylko, żeby jak najwięcej mieć, nazywa go głupcem. Jeszcze dzisiaj możesz być powołany z tego świata. I co przyniesiesz do mnie? Co mi ofiarujesz? Dlatego, co jest ważne, jak Chrystus będzie nas kiedyś sądził? Ja nie mówię, że ci, którzy pracują bardzo ciężko i wiedzą, że czasami trzeba te rzeczy poodkładać sobie na, na przyszłość. Ale czy to jest wszystko jest potrzebne, ale czy jest najważniejsze?
Pomyślmy o tym, z czym staniemy kiedyś przed Chrystusem. Co Mu możemy ofiarować? Wiemy, że nie możemy zabrać nic materialnego z tego świata ze sobą. Nic. Możemy tylko zabrać nasze relacje z Bogiem i nasze relacje z drugim człowiekiem. I to jest w naszym życiu najważniejsze. Będąc przez ostatnie dwanaście lat na parafii w Itasca, to jest zaraz koło, koło lotniska, nie blisko lotniska. Jak się jedzie Irving Park, to jest przejście z Bloomingdale, przepraszam, Bensenville, Wooddale i Itasca jest następna. Jak przyszłem na tą parafię piętnaście lat wcześniej, mieli dług, przeszło pół miliona długu. Przez siedemnaście lat. Oczywiście nie było tam polskiego księdza. Po pięciu latach dług został spłacony i jeszcze mogłem wybudować kościół. Prawie było za osiem, osiem milionów. Jak odchodziłem z tej parafii po dwunastu latach, to było może czterysta tysięcy długu. Ale wiecie co? Tak pomyślałem sobie po tych dwunastu latach, będąc księdzem dwadzieścia, dwadzieścia lat, i pomyślałem sobie, czy po to zostałem wyświęcony, po to Pan Bóg mnie powołał, żeby budować kościoły, spłacać długi, czy powołał mnie po to, żeby każdego z was, czy ludzi przyprowadzać do Pana Boga. I dlatego po dwudziestu latach zdecydowałem się, że wyjadę na misję, żeby całkiem od tego się odłączyć, żeby nie myśleć o tych rzeczach, które no, przez ostatnie, tak jak mówię, dwanaście lat były jakieś cały czas w mojej głowie. Cały czas myślałem o tym, jak spłacać długi, jak zrobić, żeby, żeby ten kościół można było wybudować. Choć pamiętam jako dziecko, jak wychowywałem się i zawsze przychodziliśmy z kościoła z rodzicami i mama zawsze mówiła, że nasz proboszcz nigdy nie prosi o pieniądze. I zawsze tylko dziękował. I to chyba jest najlepsza metoda, jaka może być. Przez tyle lat, jak byłem tam w ostatniej na tej parafii, ja nigdy nie prosiłem, tylko dziękowałem ludziom za hojność i za życzliwość. I to zawsze lepiej skutkuje. Przynajmniej ja w to wierzę, że Pan Bóg zawsze będzie nas wspomagał Jeżeli wiemy i Jemu ufamy, bo On, on tylko wie, co dla nas jest najlepsze. Nie to, co my chcemy, ale jeżeli Jemu do końca zaufamy. I tak właśnie starałem się żyć, żeby próbować zaufać Panu Bogu do końca. I teraz uwierzcie mi, że będąc tam w Kenii, jak bardzo mało potrzeba, żeby przeżyć. Jeden malutki pokoik, łóżko, biurko i więcej nawet ubikację trzeba wyjść czasami na zewnątrz. Czy nawet wziąć ten shower, prysznic. Też nie ma wszystkiego w jednym domu. I człowiek też może żyć. Ale co największą sprawia radość i przyjemność tego, co robię? Uśmiech tych ludzi na twarzach i pomoc tym ludziom. Zawsze jest więcej radości w dawaniu niż w braniu. Na pewno każdy z was to kiedyś słyszał. I to naprawdę, naprawdę się sprawdza. Oczywiście ja nie zachęcam każdego z was, żeby wszyscy, żebyście wszyscy wyjeżdżali do Kenii na misję, bo to można tutaj czynić. Naprawdę tutaj. Ja pamiętam, parę lat temu zabrałem swoją siostrzenicę na mecz do, do Chicago, na Soldier Field. I idziemy ulicami i jakaś pani prosi, mówi, że jest głodna. Ja przede wszystkim nigdy nie próbuję, żeby rozdawia, rozdawać pieniądze, tylko pytam się, co chce zjeść. I ona mówi, że tutaj jest McDonald's, czy mogę jej kupić hamburgera i tam coś do picia. I tak zrobiłem. I po sześciu godzinach wracamy z powrotem, jesteśmy całkiem w innym miejscu. I ta pani jest po drugiej stronie. I ona mnie zobaczyła i poznała i mówi do mnie, krzyczy na drugą stronę, hamburger guy, hamburger guy. Ona do tej po pięciu godzinach pamiętała, że ja jej kupiłem tego hamburgera za pięć dolarów. I jako to, oczywiście człowiek się cieszy i śmieje się, że, że jak mógł sprawić komuś przyjemność za tak mało, a dla niej to było bardzo dużo. Dlatego nie trzeba, tak jak powiedziałem, nie trzeba wyjeżdżać gdziekolwiek do innych krajów, żeby żyć właśnie tą Ewangelią. Żeby gromadzić sobie te skarby właśnie przez takie rzeczy przed Panem Bogiem, bo Pan Bóg kiedyś, tak jak powiedziałem, zapyta się, co przynosisz dzisiaj przed ten ołtarz?
Za parę minut, kiedy będę trzymał chleb i wino w moich rękach, kiedy nastąpi przeistoczenie, już nie będzie to wino, nie będzie to chleb, będzie to ciało i krew Chrystusa. Będzie to prawdziwe ciało i krew Chrystusa. Kiedy każdy z was przyjmie to ciało do swojego serca, ten Chrystus powinien również zmieniać wasze życie. Tak jak On swoją mocą zmienia chleb w swoje ciało, zmienia krew w swoje, wino w swoją krew, tak samo On jest w stanie zmienić wasze życie. I po to jest to moment przeistoczenia, żebyście pamiętali, że Chrystus, przychodzimy po to do Kościoła, nie żeby tylko wypełnić dziesięć przykazań, ten nasz obowiązek, ale żeby przez nasze uczestnictwo w Eucharystii nasze życie również się zmieniało. Pan Jezus wyraźnie powiedział: beze mnie nic uczynić nie możecie, ze mną wszystko jest możliwe. Czy naprawdę wierzymy w to, że z Chrystusem naprawdę możemy pokonać wiele rzeczy? Ja tu nie mówię o takich rzeczach, gdzie my czasami się modlimy i mówimy tak: Panie Jezu, no gdzie jesteś? Ja się tyle lat już proszę i nie widzę, że te moje modlitwy są wysłuchane. Moi bracia i siostry, Pan Jezus czy Pan Bóg daje nam to, co dla nas jest potrzebne i konieczne. My wiemy w tym momencie, co się z nami dzieje, ale za pięć minut, dziesięć minut nikt z nas nie wie, co się może z nami stać. Pan Bóg wie. Dlatego zachęcam was do tego, żebyście tak żyli, żebyście nie tylko byli przygotowani na ten moment, kiedy staniemy przed Chrystusem, ale żebyście przynieśli najlepsze dary czy najlepszy dar i złożyli Jemu w ofierze. Jak powiedziałem, największy dar jest to miłość do drugiego człowieka i miłość do Pana Boga. Amen.